Zostań strażakiem. Na maniaczku. Na maniaczku.
Stopy całą powierzchnią spoczywają. Przeprost, Krzychu, przeprost w kolanach. Okay. Przeprost. Robimy pierwsze ćwiczenie po jakichś mniej więcej 5-10 minutach truchciku delikatnego machania rękoma, nogami. Taka no, rozgrzeweczka wstępna i teraz robimy skłony w różnych pozycjach, co chodzi o ułożenie stóp. Każde ułożenie stopy daje nam inny rodzaj rozciągania. Przeprost w kolanach najważniejszy. O, pokaż jeszcze. Do góry. Prostuj się. I teraz, Krzychu, o, jeszcze ten ruch dołóż.
A, dobra.
Już na pełnych stopach. Dobra, i dawaj. Rozciągamy. Rozciągamy, dobrze. I powolutku do góry, biodro wypchnij. Równowaga, równowaga. Biodro do przodu. O, jeszcze, wyginaj się, wyginaj się, wyginaj się. Ile możesz, ile możesz. Biodro do przodu. Ok, jeszcze. I skłon. Dobra, zrób teraz kota. Kota, psa leżącego. O. Głowa do tyłu, głowa do tyłu. Rozciągasz, rozciągasz. Za siebie się patrzysz. I wracasz. Okej. Dobra. Teraz będziemy ćwiczyć zginacze bioder. Pokaż ruch w stawie biodrowym, jak wygląda.
Która?
Ruch w stawie biodrowym, jak wygląda.
A.
O, sam ruch jak wygląda w stawie biodrowym. Okej, dobra. No i teraz zginacze będziemy rozciągać. No czyli na kolanko 90 stopni. Gdzie 90 stopni? Tutaj 90 stopni ma być. Dobra. Nóżkę trochę wysuń. Stopa aktywna, czyli tutaj się zapiera. Jakby była nieaktywna, pokaż. Tak jest błąd. Tak nie można. Tak jest nieaktywna, aktywna. Git. Okej.
I teraz tak, zaczekaj chwileczkę, zaczekaj chwileczkę, wyprostuj się. Najważniejsze w tym ćwiczeniu równowaga, brzuch, prostowniki grzbietu. Nie robimy lordozy, czyli nie wypychamy klaty. Pokaż lordozę, jakbyś robił. O, nie robimy czegoś takiego. Zrób dobrze, o. I jeszcze tutaj tak, oś kręgosłupa, oś bioder. O. Kolce biodrowe teraz są tak, musisz się ułożyć. O, dobra. I wypychamy bioderko teraz. Ok. Ręce do góry teraz, wersja z rękoma. I wypychaj miednicę do przodu, do przodu. O. O. Nie rób lordozy. Lordozy nie rób. Ok, druga noga. Prosto głowa, głowa prosto. O, anatomicznie. Jest oś? Jest, dobra. Ręce do góry i wypychaj biodro. Brzuch, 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 dopinaj. Ręce równolegle do siebie. Równolegle, równolegle. Nie złączone, równolegle. O, dobra. I do tyłu wypychaj. Ok. Ok. Mamy tu, dawaj. Teraz mięśnie pośladkowe.
W sensie, że z tą nogą, tak?
O, tak. Pokaż, ustaw się 90 stopni, 90 ma być. Jest 90. Ok. Dobra. Noga do tyłu, noga tam. Ok, i skręcamy. Jedna, ok. Druga.
Na drugą stronę?
Tak, tak, no. Dawaj, dawaj, no. No, próbujemy, równowaga, równowaga. I dawaj.
Ujej.
<laughs> Teraz kolana, kolana, przepraszam, łokcie, łokcie, łokcie.
Na tą gorzej. Łokcie.
Okej, o, dobra. Wyciągnij się do przodu. Ręce do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu ręce, przed siebie. O, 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 wyciągaj. Najszerszego grzbietu teraz rozciągnij w lewą stronę.
Jeszcze w lewo, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Okej. Teraz tak. Ja cię tu blokuję, tu idzie najszerszy grzbietu. I teraz trzeba taki łuk wytworzyć. Dawaj, o. O, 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 rób łuk. O, w ten sposób. Rób, o. Okej, druga strona Krzychu. Dobra. I to samo. Dobra, ręce teraz w moją stronę do przodu, do przodu. Podnieś się, podnieś się. Druga noga. To samo. Dobra. Mamy. I tu jak pójdzie? Spróbuj jeszcze w drugą stronę, wyzwanie. Uda się albo nie. O. Dobrze. I łokcie na ziemię. Trzymamy do przodu, do przodu ręce. Ciągnij. Dobrze, tutaj w łuku. W drugą stronę. Ok, pozycja zasadnicza.
Co teraz?
No tutaj. Na kolanko, na kolanko.
A, dobra.
Ok, noga prost. O. Jak masz biodra ustawione? W osi. Jedna oś, druga oś. Ok, mamy. I teraz to, co było na początku, czyli zginanie w stawie biodrowym tułowia. Głowa prosto, anatomicznie. O, dobrze, dobrze. Uważaj tam na odcinek piersiowy, bo się uginasz. Okay. Dobra, druga noga. No. Tutaj staw biodrowy przy tym ćwiczeniu w tamtą stronę wypychamy. O, zrób, o, tak zobacz, tak masz staw biodrowy ustawiony, zrób go tak.
Mhm.
O, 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 no.
Dobra, jak już wiemy, jak zblokować biodra, to teraz zróbmy czwóreczki w klęku na jednym kolanie, do tyłu noga.
Czekaj. A, dobra.
O, no. 90, 90.
Tak?
No i jedna noga była z przodu była noga.
A, dobra.
Dobra. O. Dobra. I tu też tak. Oś z kolcy biodrowych i tutaj. Między tą osią a tą 90 stopni. Zobaczcie. O, troszeczkę tutaj o, skręć. Dobra. <coughs> Teraz robimy poizometryczną relaksację mięśnia, czyli puszczasz nogę do dołu, no siła tak mniej więcej z 20%, przytrzymujesz, przytrzymujesz, nabierasz wdech, wydech i dociągasz. I biodro do przodu, wyprostuj się, wyprostuj się, wyprostuj się, brzuch jeszcze, brzuch, brzuch, o. Jeszcze raz to zrobić, teraz beze mnie, dawaj. No, puszczasz. Druga strona. Okej, mamy to. Co by się przydało jeszcze? Jakieś skrętne ruchy, nie?
No.
Dobra, to zacznijmy sobie od tego. Noga za nóżkę. Ustaw, ok. Oś. Dobra. Ok, pokaż, pokaż. Elegancko, Krzychu. Jeszcze bardziej to biodro w moją stronę wypchnij. O, większy łuk wtedy będzie. Druga strona. Ok. O. I zobaczcie, ta oś. Uważaj na plecy, na plecy uważaj. Tutaj oś taka i taka. Prostopadłe do siebie. Dobra, coś na skosy, dawaj. Jest. Na leżąco może być. To możesz to pokazać, co było. Pokaż to. Pokaż. 90, 90. Okay. Taka wersja. Tu jak robimy, zobaczcie, też jest oś zachowana. Błędem będzie, o, jak będziecie tak trzymać, o, to nie zrobicie, to poprawię, o, tu musi być zblokowane. Odkładaj, druga ręka.
Odłóż. Noga do tyłu. Stopa będzie prosta, aktywna i teraz to samo, no. I druga. Wolniej, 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 wolniej to rób. Ok, druga noga. Dobra, o, dobrze. Noga do tyłu. Ok. Dobra, usiądź na dupsku. Ręce do tyłu. Przerzut za głowę. Nie tak szybko. I dotknij, wyciągnij nogi do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ok, i ładnie wracaj. Jak wracamy, o, nie nogi do góry, nie nogi, tylko lędźwia do ziemi. A uda jak najbliżej brzucha. I tu przyhamowujemy ładnie, ładnie, ładnie. Nie puszczasz napięcia. Nie puszczasz i teraz rób scyzoryk. O, pięknie. Przełożył napięcie. Trzymaj, rozciągaj. Ale teraz zrobimy tak, że nie garb się, tylko kręgosłup w anatomicznej pozycji. O, no i teraz stawie biodrowym.
To co?
Zrób zginanie.
A.
O, no, stawię. Ok, połóż się na ziemię i zrób mostek. Dobra, spróbuj pochodzić. Ślizgasz się, ślizgasz się, dobra. O, dobra. I jeszcze moje ulubione ćwiczonko, czyli na kolanka i się połóż. O, dobra. Ręce do tyłu. Leż, leż, leż. Jak panie, rozgrzany pan czy nie?
Oj tak.
Dobra, robimy gimnastykę, znaczy gimnastykę, lekkoatletykę. Dzisiaj biegamy, będziemy szlifować skipy A. Co tam jeszcze będziemy dzisiaj robić?
C.
Wieloskoki sobie porobimy i skip C. A dobra, ty chodź, coś ci pokażę. Zobacz, tu są drążki. Tu są drążki, jedną z konkurencji, jakby był tor przeszkód. Jeszcze nie wiem, jak z tym torem przeszkód, bo nic nie dostałem oficjalnie. Jest wejście siłowe na drążek, który, jak dobrze pamiętam, 1,90 m ma. Ile ty masz wzrostu?
1,86 m.
1,86 m, to zobaczymy.
No podejdź pod ten drążek. Będzie miał 1,90 m? Będzie, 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 trochę wyżej. No to ten drążek jest nawet wyżej niż ten, który jest na torze. I tamten drążek jeszcze ma taką różnicę, że jest elastyczny, ten jest sztywny, więc łatwiej się na niego wbić. Można wziąć też rozbieg. Konkurencja polega na tym, żeby wejść na drążek i z niego zejść. Dobra, Krzychu, spróbuj. Chcesz dostać się do straży, lecz nie wiesz, jak zabrać się za sprawnościówkę? Napisz do mnie na priv, pokażę Ci, na czym polega współpraca ze mną. Pozdrawiam.
Zostań strażakiem. Na maniaczku.
O, to już nie, jeszcze raz. Będzie, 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 będzie. O.